Dzień dobry Państwu, witam w niedzielę, ósmy dzień grudnia. Proszę Państwa, Syria padła. Istniejący od kilku lat zamiar Izraela został zrealizowany. Moją ulubioną teorią spiskową wiążącą wojnę na Ukrainie z tym, co działo się na Bliskim Wschodzie, jest to, że w ramach realizowania planu Jinona, czyli planu tego wielkiego Izraela, który będzie w granicach niemalże biblijnych, czy też będzie obejmował pewną sferę wpływów w tych granicach. No, Rosja postawiła, powiedziała nie w momencie, kiedy rzecz doszła do Syrii. Najpierw zrealizowano te wszystkie kolorowe rewolucje w basenie Morza Śródziemnego, dzięki którym zlikwidowano większość państw, które miały moc sprawczą, moc działania, miały armię, miały pieniądze, mogły zagrozić planom w tymże basenie, planom Izraela, planom amerykańskim i dlatego rozwalono Libię. Oczywiście w imię demokracji i wolności zlikwidowano straszny reżim kędzierzawego, włochatego Muammara Kaddafiego, którego tam wszyscy Libijczycy musieli niestety znosić, żyć w niewoli. W tym komunizmie, jak to mówiono, to był komunizm naftowy. I całkiem ten komunizm naftowy dobrze wychodził, bo Libijczycy zdaje się nie płacili za benzynę, tam mogli studiować za granicą, studia były za darmo, dostawało się mieszkania za darmo. No po prostu żyli w takim rozpasaniu, zostali rozpuszczeni przez ten komunizm. Myśleli, że to tak jest generalnie na świecie. No a teraz mają wolność i demokrację, przez co tam kradną im ropę. No i raczej muszą się poruszać z kałasznikowem u boku, bo Libia była zlepkiem plemion. I właśnie ten wspominany przeze mnie po raz kolejny plan Jinona zakładał to, że można podzielić te wszystkie regiony wzdłuż linii demarkacyjnych, etnicznych, religijnych, tu sunnici, tam szyici, dlatego że te granice, które w tym regionie istnieją obecnie, to są granice praktycznie postkolonialne. Więc te państwa zostały utworzone w ten sposób, że w wyniku dekolonizacji ktoś tam, jakiś kacek, rodzina objął władzę, czy istniał jakiś tam konsensus międzyplemienny, ale to jest, to jest bardzo łatwo wsadzić kij i wbić klin i to wszystko porozdzielać. Taki jest Wyartykułowany w artykule, do którego cały czas nawiązuję, pomysł. No i tak to miało miejsce właśnie podczas tych kolorowych rewolucji. Rosja odpuściła Kaddafiego, który był jej naturalnym sojusznikiem w regionie. No zresztą to też Polacy budowali Libię, prawda, za P R L-u. Bardzo intratne kontrakty, dużo ludzi, inżynierów tam znalazło pracę właśnie przy tych wielkich projektach Kaddafiego, budowa autostrad, ale też tej rzeki podziemnej, która miała nawadniać Saharę, która była już w dosyć dużym stopniu zaawansowana. Także proszę Państwa, no, Rosja odpuściła tam tę rzecz. Bodajże taki filozof francuski Lewi uzasadnił, dostarczył takiego moralnego uzasadnienia, <laughs> dlaczego powinno się zaatakować ten straszny reżim Kaddafiego, no bo Kaddafi okazało się nie był naszym gangsterem. Przeprowadzono z nim takie ostatnie rozmowy, bodajże wcześniej wizytował Paryż, potem pojechał do Włoch, no ale jakoś tam nie udało się go przekonać do, do tego, co powinien zrobić i, no i musiał niestety marnie skończyć. Proszę Państwa, nie skończył marnie w tym, w tamtym rozdaniu Bashar Assad, dlatego że Rosja się postawiła. Rosja powiedziała, że no to za dużo, to niezdrowo, oni tam mają bazy, morską bazę w rejonie Morza Śródziemnego, bazę, która pozwala im w pewnym sensie tę siłę no tak na Afrykę również roztaczać, więc no, Rosja zawalczyła z państwem ISIS niby, no bo wiadomo, że ktoś chciał obalać Asada. No ci co sami, co zawsze, to znaczy To znaczy robi się to tak, że się formuje taką koalicję z różnych tam fajnych ludzi, którzy mają ochotę sobie powalczyć, bo to są zazwyczaj ludzie, którzy mają w głowie właśnie jakieś idee religijne albo etniczne, jakieś tam waśni są, no i w ten sposób gramy. To zresztą jasno formułowała jedna z doktryn Pentagonu, że formułujemy taki multi-sectarian force, dajemy im świadomość pola walki, dajemy im uzbrojenie, jak najmniej amerykańskich żołnierzy, wyłącznie w roli doradców. No i tak tam było właśnie, że niby walczono z terroryzmem, ale od tych terrorystów też kupowano ropę tam gdzieś kradzioną z jakichś pól w Iraku. Niby walczono z tym państwem ISIS. No ale właśnie wszystko niby, bo przy okazji trzeba było przeformatować to, jak wyglądała mapa polityczna regionu. I tutaj Rosjanie niby walcząc również z ISIS, przecież wygrali z państwem islamskim, prawda, które zostało zlikwidowane. No, zrobili swoje, postawili tam but na, na ziemi, no a przede wszystkim wsparli tego Asada, który był coraz większą solą w oku Izraela i właśnie tego Asada usiłowano stamtąd wywalić. No jakby w pierwszej kolejności była to, to głów, było to główne zadanie, no bo z Syrią Izrael wojował kilka razy, z Syrią miał na pieńku spory graniczne, ale też była to kwestia wspierania przez Syrię i Hamasu, i Hezbollahu, i utrzymywania kontaktów z Iranem. Więc był to jeden z głównych wrażych państw, było to jedno z głównych wrażych państw w regionie. I tu Rosjanie się postawili i tego Asada nie udało się wówczas obalić. Syria dalej zachowywała się, pomimo tam różnych kontaktów nieformalnych z Rosjanami, zachowywała się tak jak wcześniej, czyli ten Hezbollah futrowała. No i teraz tak po kolei właśnie Netanyahu się pochwalił, że, że to dzięki temu, co Izrael robił, padł Asad teraz. Ale wracając do tamtych czasów, było jeszcze tak, że skoro Rosjanie to zrobili Izraelowi, Stanom Zjednoczonym, Zachodowi w Syrii, no to Zachód zrobił Majdan. Zaraz później było to, co, z czym mieliśmy do czynienia na Ukrainie, kwestia wybrania Ukrainy z rosyjskiej, postsowieckiej strefy wpływów. I to no, zrobiono Putinowi pod bokiem do momentu, kiedy on się nie postawił już tak na, na całość i rozpoczął te zmagania z dwudziestego drugiego roku. Wcześniej oczywiście była tam wojna o Donbas, wcześniej oczywiście były te wszystkie podgryzania się, że tak powiem. No i, i też Putin zaanektował Krym zaraz jak to się wszystko zaczęło. Także proszę Państwa, jest to cały czas globalny konflikt. Możliwe, że żyjemy w trzeciej wojnie światowej już. Jest to cały czas konflikt o to, żeby wyeliminować wpływy Iranu z Bliskiego Wschodu i skłonić Rosję do albo neutralnego, albo prozachodniego stanowiska w obliczu konfliktu z Chinami. Tak to mniej więcej wygląda, a przy okazji Izrael usiłuje wykroić tę przestrzeń dla siebie przy pomocy czystek etnicznych, ludobójstwa, w czym no, cieszy się poparciem również nie tylko tych ludzi, którzy, no, lobby izraelskiego w, w Stanach Zjednoczonych, jedynego lobby, które nie jest zarejestrowane jako, jako lobby, i bardzo dużej części amerykańskich ewangelików, właśnie tych syjonistów chrześcijan, że tak powiem, czyli, czyli tych wszystkich, którzy uważają, że, że Izrael musi zaistnieć w swoich politycznych, biblijnych granicach, musi zostać odbudowana trzecia świątynia i wtedy dopiero będziemy mieli szansę na paruzję. Wtedy będziemy mieli szansę według ich myślenia, to zwłaszcza baptyści są, że Jezus Chrystus ponownie przyjdzie na nasz świat, żeby na nim królować. No więc tak to się właśnie toczy i teraz jesteśmy świadkami kolejnego rozdania, no bo Rosja w tym konflikcie ukraińskim jest dosyć wymęczona i zresztą ja tutaj oczywiście wietrzę zawsze teorie spiskowe różnego rodzaju, <laughs> nawet nie teorie spiskowe, tylko spiski po prostu. I tak się zastanawiam, czy z czasem te rozmowy rozjemcze, pokojowe prowadzone z Rosją, które miałyby ustalać status Ukrainy i w ogóle jak tam nasz region wschodni, czyli Europy Środkowo-Wschodniej miały wyglądać, nie obejmowały tego, że Rosjanie odpuszczą sobie Syrię, czyli nie będą bronić Asada. A można było to wnioskować po tym, że ci Rosjanie, którzy, te wojska, które były w Syrii obecne, zupełnie odpuściły sobie walkę z tymi rebeliantami, terrorystami, jak tam ich zwać, a nawet ponoć wcześniej ewakuowały się stamtąd, jakieś okręty odpłynęły, nawet rodziny rosyjskiego personelu dostały tam polecenie ewakuacji. Czyli coś było na rzeczy, że tutaj Rosjanie tym razem się nie postawili. Nie próbowali się postawić, bo ten marsz na Damaszek okazał się niesamowicie szybki. No, po prostu wsiedli chłopcy w samochody i pojechali do Damaszku. Tak to wyglądało mniej więcej. Yy, przy okazji oczywiście Izrael z radości zbombardował tam kolejne cele, no bo Rosjanie ich już nie bronili swoimi systemami. Wcześniej wszelkie bombardowania izraelskie w Syrii były z Rosjanami uzgadniane, żeby nie, oni nie aktywowali swoich systemów. Tam y, Żydzi mówili, co, co by chcieli sobie zburzyć, no i Rosjanie się zazwyczaj na to zgadzali. Były tam różnego rodzaju animozje i, i tarcia, ale mniej więcej tak to wyglądało. Także tym razem nie i tym razem Izrael zajął wzgórza Golan, gdzie te były te wojska rozjemcze O N Z, więc kolejny krok na drodze do tego biblijnego Izraela.
I zbombardował ponoć jakieś tam zakłady produkcji broni chemicznej. No nie wiadomo, co kto bombarduje, bo to, proszę Państwa, w takim zamieszaniu to, co nam mówią, to jest y, dopiero można weryfikować jakoś tam po, jak, po dłuższym czasie, y, bo każda strona mówi, co jej tam jest wygodne, by powiedzieć. Tak czy owak mieszkańcy Damaszku ponoć się uradowali. No zresztą były jakieś tutaj też demonstracje. Widziałem samochód w Mississaudze z flagą syryjską, z napisem Freedom. No oczywiście wolność, wolność jak najbardziej do noszenia kałasznikowów i yy, chaos, chaos i chaos. W Damaszku strzelają do samochodów, rabują. Podobno obrabowano yy, bank centralny yy, Syrii. Yy, wiadomo, trochę tam było, żeby sobie przygarnąć. Ale też od razu zajęto się, i to nie wiadomo kto zajął się, bo to kto, kto wie, którzy ludzie są którzy, to znaczy którzy ci rebelianci, terroryści, opozycja syryjska, bo też się tak nazywa tych ludzi, z kogo się składa. Myślę, że agentura izraelska tam jest na, na ziemi już ten i wywiad wojskowy, ale nie tylko wywiad wojskowy, tylko jakiś jacyś komandosi, bo no właśnie, oprócz sklepów, które były w pobliżu, zaatakowano i splądrowano ambasadę No myślę, że nikt tam wam nie szukał tego, co szukano w sklepach.
Iranu.
Musiała być to jakaś grupa zainteresowana czym innym. No i właśnie tak to, tak to jest w takich czasach, kiedy wszystko się wali. Kolejny kraj, który sięgnął po wolność w ramach kolorowej rewolucji, prawda? To wewnętrzna sprawa Syrii. I tak jak mówię, niestety ci duzi, ci nad nami badają, jakie my mamy silne emocje, kogo lubimy, nie lubimy, nienawidzimy i na tych emocjach grają, aby osiągnąć swoje geopolityczne cele, które są ponad naszymi głowami. I jeśli one je osiągną właśnie te cele, to zazwyczaj my na tym niestety tracimy. Tak to jest. Napalimy się, bierzemy się za, za kołtuny, idziemy niby po swoje, strzelamy do siebie, a tak na końcu, na końcu liczą się te, jak to się mówi, przepływy. Kto co ma, kto co wziął i kto spija śmietankę z pracy innych ludzi. No bo na tym polega na świecie rządzenie. I niestety ci chłopcy, którzy wsiedli w samochody i pojechali na Damaszek, oni jeszcze tego nie wiedzą. Zresztą oni Pewnie mało wiedzą, bo nie są aż tak bardzo ogarnięci i rozgarnięci, żeby wiedzieć, ale po co im wiedzieć, jak y, dzisiaj, jutro, wiadomo, mogą zawalczyć o swoje, nawet ponieść śmierć męczeńską, dostać w raju hurysy, a, a jeśli nie, no to przy okazji wcześniej zgarnąć trochę sztabek złota i się zabawić. No i takie jest życie, taka jest ta nasza komedia ludzka. Niestety kolejny kraj e, poległ na frontach globalizmu. Tyle na dziś. Mówił Andrzej Kumar.